Drogie wolontariuszki, drodzy wolontariusze, witam Was serdecznie w tym wyjątkowym dniu, w którym Wasza pasja zmieniania świata na lepsze zostanie uhonorowana publicznie. I w tym wyjątkowym roku, który upływa nam pod hasłem Europejskiego Roku Wolontariatu, czyli dwunastomiesięcznego święta aktywności wolontariackiej. Warto uświadomić sobie, że w Europie jest ponad sto milionów wolontariuszy, czyli dwa i pół raza więcej niż liczba wszystkich Polaków. Obchody Europejskiego Roku Wolontariatu są okazją do podziękowania Wam wszystkim za trud i poświęcenie w pomaganiu. Jest to także szansa na docenienie Waszego wysiłku, który przynosi przecież wymierne korzyści nam wszystkim nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. Wy spróbowaliście i podjęliście ten trud. Z pewnością mieliście swoje obawy, wątpliwości, chwile zwątpienia. Pokonaliście jednak te bariery i pokazaliście, że otwartość na drugiego człowieka i odpowiadanie za, na potrzeby otoczenia mogą być sposobem na życie. Chciałbym wyrazić wielki podziw, jaki wzbudza we mnie patrzenie na wasz entuzjazm w naprawianiu świata, na to, jak poprzez swoje działania kształtujecie zarówno swoje otoczenie oraz siebie samych.
Nominowano rekordową liczbę wolontariuszy. W tym roku było ich dziewięćdziesięciu sześciu.
Ponieważ nie sposób wymienić wszystkich naraz, podzieliliśmy ich tym razem na cztery podregiony według miejsca zamieszkania.
W naszym konkursie nie ma przegranych.
Każdy nominowany otrzyma dyplom.
Myślę, że wolontariat dla sektora pozarządowego jest jak tlen, znaczy nie ma organizacji pozarządowych bez wolontariatu. Myślę też, że my na co dzień narzekamy na małą aktywność, na to, że nie współpracujemy, W badaniach pojawiają się informacje o niskim kapitale społecznym. To wolontariat na pewno jest tym, co może zmienić te postawy i zmienia. I na co dzień można obserwować w takim realnym życiu też pojawienie się wartości, solidarności, zaufania do innych, tego, że można liczyć na drugiego człowieka. To jest siła wolontariatu.
Moja praca polega na opiekowaniu się dziećmi w danej rodzinie. Jestem kierowana do jednej rodziny, poznaję ją, poznaję, jakie są problemy i staram się pomóc jej rozwiązać te problemy. Ostatnio pracowałam z rodziną, gdzie była pięcioro dzieci i kobieta potrzebowała po prostu pomocy w, nau- w uczeniu tych dzieci, w jakimś takim pokazaniu im, jak powinny się zachowywać, bo miały z tym problemy. No i pracowałam z nimi ponad rok.
A teraz, moi kochani, nadszedł czas, aby poznać tegorocznych laureatów.
Prezentacji wyróżnionych w konkursie Dolnośląski Wolontariusz Roku dwa tysiące jedenaście dokona pani Cecylia Ewa Stankiewicz.
Nagrody wręczy Łukasz Domagała.
Angażuję chłopców, którzy są wychowankami Młodzieżowego Ośrodka Socjoterapii w Wałbrzychu i pomagają w hospicjum w Wałbrzychu. Angażują się we wszystkie akcje organizowane przez hospicjum, a także pomagają bezpośrednio już w samym budynku hospicjum. Opiekują się ogrodem, opiekują się chorymi, pomagają porządkować różne rzeczy na terenie hospicjum, pracują w magazynie, w ogrodzie. Tak.
Organizatorowi wielu akcji charytatywnych za wielkie serce, za chęć niesienia pomocy dzieciom niepełnosprawnym i chorym, jego zaangażowanie, pozytywna energia i pro-, propagowanie postaw prospołecznych inspiruje do działania innych ludzi. Panie i panowie, laureatem i tytuł Dolnośląski Wolontariusz Roku dwa tysiące jedenaście otrzymuje pan Dariusz Gil.
Chciałbym podziękować przede wszystkim ludziom, którzy pracują tam, gdzie jestem, ponieważ bez odważnych decyzji, jakie podjęli w stosunku do mnie, dzisiaj pewnie by mnie nie było, na pewno by mnie tu nie było. Przede wszystkim dla dyrekcji i wszystkich funkcjonariuszy, którzy pracują w Zakładzie Karnym numer jeden. Dla wszystkich chłopaków, którzy brali udział w zbiórkach i mm, pomocy dla wszystkich dzieci, którzy... Naprawdę zdenerwowany jestem. <laughs> Jest coś dla mnie bardzo wyjątkowego, naprawdę, nie spodziewałem się. Na dzień dzisiejszy są tu ludzie, którzy są naprawdę mocno zaangażowani, jeżeli chodzi o, o akcję i na pewno nieobojętni, nieobojętni w stosunku do, do krzywdy ludzkiej. Każdy z, każdy z osadzonych ma założone swoje konto, na które posiada pieniążki, czy to za e, pracę, którą wykonuje na, na rzecz zakładu karnego lub e, czy też za, za pośrednictwo, że przysyła, przysyłają rodziny. I z tego konta deklaruje chęć przelania na konto jakiejś fundacji czy, czy osoby, osoby niepełnosprawnej, chociażby po to, żeby zakupić e, czy to, tak jak mówiłem, Kubę w postaci wózka, czy, czy kombinezonu.
Przede wszystkim mieliśmy rekordową liczbę nominowanych wolontariuszy, aż dziewięćdziesięciu sześciu. Jak było widać na sali, właściwie rekordową frekwencję, ponieważ no, była pra-, pra-, prawie cała sala, co mnie bardzo cieszy na dzisiejszej gali. Rekordowa pod, pod wieloma względami, bo mieliśmy również najmłodszą wolontariuszkę, ma ona dziewięć lat. Mieliśmy również rekordową liczbę młodzieży, bo aż ponad połowa, więc no, rekordy, rekordy i rekordy.